Dzień dobry. Maj ma szansę trochę się zrehabilitować w swoich ostatnich dniach. Będzie sporo słońca i taka klasyczna majowa, wiosenna temperatura. Dzisiaj w ciągu dnia około 20 stopni. Ale poranek najcieplejszy jest w Warszawie i w Nowym Sączu. Tam na termometrach 12-13 stopni. Natomiast najzimniej jest w tej chwili w Kotlinie Kłodzkiej, tam 6 stopni. Bez przymrozków. A to jest temperatura, jakiej spodziewamy się około 10, od 14 do 16 stopni. Sporo słońca, ale przelotne opady deszczu mogą się pojawiać w Bieszczadach, w Tatrach i miejscami na Podkarpaciu czy we wschodniej części Małopolski. W pozostałych regionach słońce sobie absolutnie będzie radziło z chmurami. Ciśnienie dość optymalne na warszawskich barometrach 1006 hektopaskali. Wiatr dzisiaj nie powinien nam przeszkadzać, ale w powietrzu jest trochę wilgoci, więc z tego powodu, że wiatr jest słaby, to uwaga, w okolicach Łodzi są dość gęste mgły. Miejscami ograniczają widzialność do około 100 metrów. Uważajmy, tam ważne szlaki drogowe się przecinają, więc może być na drogach w okolicach Łodzi trochę niebezpiecznie, ale te mgły dzięki słońcu szybko odpuszczą. W drugiej części dnia tego słońca też będzie sporo, choć nie wszędzie. Około godzin południowych zachmurzy się mocniej od Poznania po Dolny Śląsk i w tej części może się trafić słaby, przelotny deszcz. W pozostałych regionach, jeśli gdzieś popada, to naprawdę bardzo słabo w Bieszczadach i w Tatrach. Tam szlaki mogą być trochę śliskie. Więcej chmur też nad Niziną Szczecińską czy w okolicach Rzeszowa, ale tam raczej nie spodziewamy się deszczu. W pozostałych regionach i słońce, i chmury bez opadów na barometrach 1005 hektopaskali, a na termometrach wczesnym popołudniem od 19 stopni bliżej wschodniej granicy i w Trójmieście do 20-21 w zachodnich i południowo-zachodnich regionach. Jutro trochę trudniejsza będzie pogoda, bo zaczną się pojawiać burze i tych burz spodziewamy się w zachodniej połowie kraju, ale do tych prognoz wrócimy. Dzisiaj spokojny dzień. Do zobaczenia.